Królowo Bello, chociaż już długo nią nie będziesz. Nie wysyłaj tutaj swoich posłańców, bo zdania nie zmienię. Twój zamek będzie moim zamkiem i przejmę całe Brookhaven. Moje królestwo nadal śpi, ale ja zachodzę w głowę, jakie plany ma wrogi ród. Nie wiem, czy wiecie, ale ja przejęłam te królestwo. Niestety w drugim zamku, po drugiej stronie miasta, jest zła królowa. I z tego co wiem, oni mają w planie na nas najechać i zniszczyć nasz zamek. A tym bardziej mnie. Nie wiem, co dla mnie będzie lepsze, czy to, że mnie pokonają i stracę swe życie, czy jednak wpędzą mnie do lochów. Dobrze, że mam ze sobą swoich pracowników. Idę ich obudzić, bo chyba wszyscy jeszcze nie wstali. Wstawajcie! Wstawajcie wszyscy! Muszę ich wszystkich obudzić, ponieważ nie wiadomo kiedy mogą oni tutaj na nas najechać. Musimy być gotowi. Musimy w ogóle nadal ćwiczyć. Codziennie ćwiczymy. Na górze, na arenie. Trenujemy. Musimy być gotowi. Nigdy nie wiadomo, kiedy to może nastać, więc musimy zacząć dzień od ćwiczeń. Wszyscy na górę. Musimy w tym momencie wszyscy biec na górę i pokażę moim ludziom, jak się trenuje. Tutaj mamy arenę do trenowania. Właśnie mieczami. Każdy stąd może wziąć sobie miecz i teraz ze sobą w parach ćwiczyć. Musimy bardzo dobrze tutaj władać mieczami. Musimy być najlepsi w tym, aby z łatwością pokonać ludzi z drugiego zamku. Bo teraz ja sobie mogę tak stanąć i spójrzcie, oni wyglądają na gotowych, jakby chcieli już na nas najechać. Spójrzcie, są konie, mają na sobie zbroję. A my jeszcze nie do końca, ale nie wiadomo, czy oni ćwiczyli te walki. My ćwiczymy codziennie. Codziennie walczymy. Ja też nie będę się bać ruszyć z mieczem naprzód, jeśli oczywiście będzie trzeba. Ćwiczcie, ćwiczcie. A ja, słuchajcie, mam tutaj takiego Jakuba, mojego posłańca, który pójdzie teraz do zamku, do złej królowej i spróbuje dowiedzieć się, jaki mają plan na to wszystko. Czy może jednak będą chcieli się wycofać z tego ataku. Spróbujemy. Negocjacje najpierw trzeba podjąć. Tak, właśnie, oni tam stoją. Oni jakby już byli gotowi. Jakubie, pójdź do tego zamku. Dobrze. Zorientuj się, czy nadal chcą na nas napaść. Zapytaj, czego chcą W zamian. On idzie już tam, do tego zamku, a my będziemy wypatrywać tutaj właśnie, z samej góry. Mam nadzieję, że wszystko będzie dobrze i Jakub wróci do naszego zamku z powrotem, że oni nic mu nie zrobią i nie wezmą go jako zakładnika.
20 minutes later.
Zobaczmy, co ustalili. Witam, witamy. Chcecie coś w zamian? Czekamy tylko na królową Bellę. Oni, słuchajcie, nic w zamian nie chcą, tylko chcą mnie złapać. Ciekawe, czy chcą mnie wpędzić do lochów, czy jednak od razu zabić.
Uh-oh.
Wydaje mi się, że będą chcieli się na mnie mścić, więc raczej będzie ta opcja z lochami. Powiedzieli, czekamy na królową Bellę. Nie damy im takiej opcji. Nigdy w życiu mnie nie dostaną. Ja się tak łatwo nie poddam. Muszę też dbać o swój ród, o swój zamek. Musimy patrzeć, jak oni tam pracują, jak oni walczą. Pamiętajcie o tym, musimy być lepsi. Królowa Gabriela chodzi, zobaczcie, z parasolką, bo ona boi się słońca, żeby jej jasna cera się nie popaliła. Spójrzcie. Dobrze, chyba skończyli, słuchajcie, swoje ćwiczenia. Słuchajcie, spójrzcie, jak oni ćwiczą. My ćwiczyliśmy dopiero swordy, ale musimy też walczyć właśnie z nimi na strzały. Czy mi się wydaje, czy oni tutaj strzelali? Teraz czas na inną walkę. Nie wiem, czy wiecie, ale możemy trenować tutaj swordy, ale też możemy ćwiczyć na arenie, ćwiczyć strzelanie. W tym miejscu możemy wziąć sobie strzały i łuk i strzelać do celu. Wszyscy muszą starać się trafiać do celu. Pamiętajcie, to jest bardzo ważne. Oni mają tarczę. O, my też, tak jest. Tutaj celujcie, na przykład w ludzi. Starajcie się, pamiętajcie, że to może być te wrogie królestwo. Tutaj w te tarcze. Jak chcecie, bylebyście byli najlepszymi łucznikami. Pamiętajcie o tym, ćwiczcie. A ja muszę podejrzeć, co oni robią. <gasps> Zobaczcie na nich. Spójrzcie. <gasps> Oni kombinują chyba w nas strzelać. Są na straży. Musimy być tak samo dobrzy jak oni. Na razie ich nie atakujcie, żeby to nie był pretekst do szybkiej walki. Jeszcze gotowi nie jesteśmy. Musimy poznać ich taktykę, a jeszcze jej nie znamy. Mam pewien pomysł. Może wysłałabym swojego królewskiego szpiega właśnie nasz przeszpiegi. W jakiś sposób musiałaby się tam zakradnąć do tego zamku i dowiedzieć się, jaki oni mają plan na walkę. Bo na pewno ta zła królowa Gabriela wymyśliła właśnie ten plan na naszą wojnę.
Musimy go poznać i ich przechytrzyć. To jest mój plan. Więc teraz cała nadzieja w moim szpiegu. Mam nadzieję, że podoła. Królewski szpiegu, mam dla ciebie zadanie. Spróbuj dowiedzieć się, jaki mają plan na bitwę. To może być niebezpieczne, ale uważaj na siebie. Liczę na ciebie, jesteś najlepszym szpiegiem królewskim. Masz największą rangę szpiega. A twój rozkaz. A więc rozkazuję. Idź i szpieguj. Dowiedz się jak najwięcej, jaką mają taktykę. Uważaj na siebie. Dobrze, ona poszła, a teraz my możemy patrzeć, jak jej to pójdzie. Spójrzcie, konie są. Oni na nas strzelają! O nie, żeby nasz szpieg uważał, żeby ten szpieg uważał. Idzie, idzie, spójrzcie, spójrzcie. O nie, o nie, nie, o nie. Ktoś biegnie, ktoś biegnie na nią.
No.
Czy ona da radę, czy ona da radę? Nie wiadomo, nie wiadomo, nie wiadomo.
No, don't do it.
Czy ona da radę?
No. No, don't do it.
Ucieka na razie tam. O nie, oni wyszli do niej z łukami. Spójrzcie, jak szybko zareagowali. O nie, o nie, o nie, o nie. Co będzie z nią? Co będzie z nią? Co będzie z nią? O nie, o nie, nie, nie. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Ciekawe, czy im uciekła. Ciekawe, gdzie ona poszła. Może poszła tam gdzieś pod spód, pod właśnie tą drogę. Pod tą górę w jakiś sposób. Co tu się stało? Listonosz zemdlał. Przyszedł list. Jaki list? Słuchajcie, musimy to przeczytać. Królowo Bello, chociaż już długo nią nie będziesz. Nie wysyłaj tutaj swoich posłańców, bo zdania nie zmienię. Twój zamek będzie moim zamkiem i przejmę całe Brookhaven, więc nie kombinuj, przestań ćwiczyć, bo to nic ci nie da. Mam silniejsze wojsko. Do zobaczenia. 1.8.11. Co to może oznaczać? A czy to nie jest dzisiejsza data? Czy to nie jest wskazówka na to, że to będzie dzisiaj ta wojna? O nie, musimy się przygotować. Trochę się lepiej czuję. Jeszcze listonosz mi zemdlał. Połóżcie go do sypialni, niech do siebie dojdzie. Może będzie lepiej się czuł. Dobrze, on pójdzie do sypialni, a ja nie wiem, gdzie jest mój szpieg? Co to jest? Co to jest pod zamkiem? Kościotrup leży pod zamkiem! Kościotrup leży pod zamkiem! Sprawdźmy to! Oby to nie był mój szpieg! Oby to nie był mój szpieg! Mam nadzieję, że to nie jest mój szpieg! Co to jest? Jakim cudem oni tutaj wprowadzili jakoś kościotrupa? Spójrzcie na to! Chowajcie się! Chowajcie się! Wszyscy chowajcie się! Zasłaniam okna! Zrobili to specjalnie, by zwrócić naszą uwagę.
A od czego odwrócić naszą uwagę? Ciekawe, jaki mają plan. Musimy na koniu poćwiczyć. Nie mamy czasu. Obawiam się, że nie mamy czasu poćwiczyć na koniu. To niestety już zweryfikuje bitwa. Czy znasz ich plan, mój szpiegu? Połowie, bo później mnie zauważyli. O nie, wiedziałam, że ją zauważyli. Chcą na nas napaść. O nie, czyli to się wszystko zgadza. Słuchajcie, teraz musimy się bardzo dobrze przygotować. Jeśli ktoś jeszcze na sobie nie ma zbroi, to niech w tym momencie ją ubierze. Nie będę żadnej zbroi zakładać. Trudno. Ćwiczyłam wiele lat, mój ojciec mnie wyszkolił, więc mam nadzieję, że to dziś nie pójdzie na marne. Musimy wyciągnąć nasze konie i jechać na walkę. Bierzemy w tym celu miecz, lornetka już nie jest potrzebna, i łuk. Chyba będziemy gotowi. Tarczę mam, więc teraz jesteśmy gotowi. Jedźmy w takim razie. Nie wiem, w którym miejscu oni są, ale na pewno ich zobaczymy z daleka. Gdzie oni są? Gdzie będzie ta walka? Jak myślicie, kto ją wygra? Czy my wygramy? <gasps> Są. Chcę porozmawiać z królową. Jest królowa, jest królowa na przodzie. Zawsze byłaś ode mnie lepsza, ale dzisiaj się to zmieni. Jaka wkurzona jest, spójrzcie na nią, widzicie? To jest zła królowa. Dzisiaj się to nie zmieni. Jesteś tego pewna? Oczywiście. Wyzywasz mnie na pojedynek? Ja czuję już zwycięstwo w moim zamku. Tak, w takim razie ja nie mogę nic innego zrobić, jak pójść z nią na bitwę. Dobra, to co, Bello? Czas na twoją przegraną. Spójrzcie, jaka ona jest cwana. O nie. Moja armia, pamiętajcie, że jak tylko ruszymy, to wszyscy się biją. Uwaga. 3, 2, 1. Lecimy! Gdzie ona jest? Gdzie jest ta królowa? Dawać tą królową! Wszyscy się biją! Nie wiem, co z tego będzie! Nie wiem, co z tego będzie! Jak to się zakończy? Co jest grane? Nie! Gdzie jest moja armia? Gdzie jest moja armia? Dobrze jej nie rozpoznaję! Gdzie jest moja armia? Nie! Oberwałam! Oberwałam! Zabierają mnie na noszach do szpitala! Koniem! Koniem mnie zabierają do szpitala! Ała, jeszcze po mnie przejechali! Mam nadzieję, że moje królestwo mnie odratuje, że będą pilnować w tym momencie, kiedy ja będę w szpitalu, właśnie moje królestwo. Mam nadzieję, że przetrwamy, a że inni pokonają właśnie królową. Potrzebuję teraz pomocy. Potrzebuję ochrony, żeby teraz tamte królestwo mnie nie znalazło. Potrzebuję dużo odpoczynku, jakichś lekarstw i wsparcia, widzowie, waszego wsparcia. Dlatego zostawiajcie łapeczki do góry i subskrybujcie też kanał. Napiszcie w komentarzach, jak mamy pozbyć się tej złej królowej. A ja się z wami dziś żegnam. Pa, pa!